Droga kobieto, z całego serca zapraszam Cię w niezwykłą podróż do odkrycia tajemnic Twojej seksualności. Zapraszam Cię do Szkoły Seksu i Miłości. Sex and Love School to internetowy kurs, który jest gruntowną, kompleksową edukacją seksualną dla dorosłych kobiet oraz programem rozwoju osobistego w obszarze seksu i intymnych relacji. Podczas dwunastotygodniowego kursu zyskasz gruntowną wiedzę na temat kobiecej i męskiej seksualności. Dowiesz się, co stoi na przeszkodzie w czerpaniu pełnej satysfakcji z seksu. Poznasz swoje najgłębsze pragnienia w seksie i w miłości i stworzysz plan dla ich realizacji. Odkryjesz tajemnice namiętnego seksu w każdym wieku. Udoskonalisz swoją sztukę miłosną i poznasz sekrety Ars Amandi. Staniesz się kobietą pewną swojej seksualności. I to wszystko w zaciszu własnego domu, z dostępem do wszystkich materiałów dwadzieścia cztery godziny na dobę przez najbliższe piętnaście miesięcy oraz w otoczeniu wspierającej, żywej, wirtualnej kobiecej społeczności. Sex and Love School to spełnienie moich marzeń o wspieraniu kobiet w realizacji pełni ich seksualnego potencjału na szeroką skalę. W ubiegłorocznej edycji szkoły wzięło udział ponad sto dwadzieścia kobiet, a dzisiaj na liście studentek jest już ich trzysta. Jeśli chcesz dołączyć do tej naszej seksownej podróży i wypłynąć razem z nami na szerokie wody Twojej seksualności, zapraszam Cię serdecznie na stronę internetową kursu, gdzie dowiesz się wszystkich szczegółów. Być może przed Tobą najseksowniejsza zima w Twoim życiu.